W faktach rapujący duchowny. Dzieci go uwielbiają, a młodzież i dorośli doceniają pasję, którą wkłada we wszystko, co robi. Ksiądz Jakub Bartczak do modlitwy i czytania Pisma Świętego zachęca wiernych muzyką. Joanna Pietkiewicz.
Parafia Świętego Wawrzyńca na wrocławskich Żernikach. To tutaj ksiądz Jakub odprawia mszę i modli się z wiernymi.
Podczas tego różańca pomodlimy się.
Dla mnie to sztuka, żeby ksiądz zrobił, żeby dzieci własnowolnie do kościoła przychodziły.
Każdy chętnie przychodzi do kościoła.
Tak.
Tak każdy wie, że będzie fajnie i miło i przyjacielsko.
A fajnie i przyjacielsko jest dlatego, że ksiądz Jakub wie, jak poruszyć serca i dusze młodych ludzi. Niedawno nagrał teledysk, w którym hip-hopowymi rytmami zachęca do czytania Pisma Świętego.
Słowa Bożego każdy jeden wers przekazuje prawdę, że życie ma sens.
Ksiądz Jakub już jako nastolatek nagrywał hip-hopowe utwory. Dziś pasję muzyczną łączy z powołaniem.
Czytam Pismo Święte, żyję Pismem Świętym i chciałbym rapować o tym, co jest dla mnie najważniejsze i przy okazji zachęcić ludzi do tego, żeby czytali Pismo Święte, żeby się modlili, żeby wierzyli w Pana Boga.
Na tym nie kończy się rapowanie duchownego, nawet w kościele nie opuszcza go hip-hopowa wena.
Respektować przykazanie każde, w głowie budować pozytywną jazdę, klimat, łaskę.
Rapują też najmłodsi parafianie.
Księdza Jakuba słuchajmy dokładnie, by Jezus przyszedł do naszego serca w 2013 2 czerwca.
Zdrowaś Maryjo, Ojcze nasz, na różaniec nadszedł czas.
A teraz jest rap modny wśród dzieci, to lubią to i przyciąga je to. No i zmusza je też do jakiegoś tam wysiłku intelektualnego, żeby coś tam wymyśliły i same spróbowały zarapować.
Październik, październik, kasztany spadają, a młodzi i starzy różaniec chwytają.
Mimo że kapłaństwo wiąże się z wieloma wyrzeczeniami, to jak widać nie zawsze trzeba rezygnować z pasji. Wrocław, Joanna Pietkiewicz.